Dziękuję Wam za Wasze odpowiedzi, za Wasze komentarze i refleksje, często bardzo głębokie, być może zmieniające życie na temat śladów narcyzmu w Was, ale także obserwacji, że rozumiecie wreszcie, co się dzieje w Waszym życiu, kiedy żyjecie na co dzień z osobą narcystyczną. Dziś kontynuujemy rozważania na ten temat i chcę powiedzieć więcej na temat typów narcyzmu, ponieważ jest z tym trochę zamieszania, trochę nieścisłości. Różni autorzy i różni komentatorzy różnie to opisują. A w końcu ostatecznie dla Ciebie najważniejsze jest to, jak masz w życiu rozpoznać fakt, czy właśnie masz do czynienia z osobą narcystyczną, niezależnie od tego, czy jest to Twój partner, szef, guru, nauczyciel, terapeuta, czy może rodzic, z którym miałeś do czynienia i który w taki, a nie inny sposób Cię zaprogramował. To wszystko warto wiedzieć, warto zobaczyć, aby uzdrowić swoje życie, uzdrowić siebie z traum, ze śladów zawłaszczenia, nadużycia i zranienia. I aby po prostu już dalej iść w to życie mądrzej i lżej. Typy narcyzów, które są najczęściej wyróżniane w literaturze, to narcyz nieśmiały i narcyz jawny, czy też wielkościowy. Za chwilę powiem więcej o narcyzie nieśmiałym, ale w tym momencie chciałabym tylko zaznaczyć, że każdy narcyz w jakimś stopniu jest ukryty i w jakichś okolicznościach czy w jakimś stopniu może grać nieśmiałego. Może też taki być, ale moim zdaniem wówczas ten narcyzm zbliża się bardziej do zaburzenia borderline personality disorder, czyli zaburzenia właśnie również z tej grupy cluster B, ale bardziej borderline niż typowego narcyzmu. I różni się głównie tym, że zdobywanie uwagi jest związane z posiadaniem Twojej sympatii, z byciem jawnie pokrzywdzonym, byciem ofiarą, byciem tym, na kogo spadają strasznie niezasłużone i niesprawiedliwe cierpienia. To, co wyróżnia ich jako wspólna cecha narcyzów z kategorii NBP i narcyzów z kategorii BPD, jest to skupienie na sobie.
Oba typy osobowości mają rojenia wielkościowe. Czyli gdyby zajrzeć do wnętrza narcyza ukrytego czy nieśmiałego i narcyza jawnego, zobaczylibyśmy mniej więcej podobne treści na swój temat. Tylko jeden będzie tym samcem alfa, który bardzo odważnie, czy samicą alfa, która bardzo odważnie kroczy w świat i widać, że się nie myli, zawsze ma rację i jeżeli ktoś tak nie uważa, to ma problem. A ten drugi typ będzie robił wrażenie kogoś wycofanego, może nieśmiałego, ale to nie jest prawdziwa nieśmiałość, tak bym powiedziała. To jest coś, co łatwo mylnie odebrać jako nieśmiałość, skromność nawet. A tymczasem jest tam po prostu według mnie więcej rysu paranoidalnego i bardziej na wierzchu jest ta niska samoocena, która u każdego narcyza istnieje, tylko u jawnego, u takiego gwiazdorzącego będzie ona bardzo głęboko schowana pod spektaklem, pod powierzchnią, pod rolą. Natomiast u narcyza nieśmiałego, bardziej skrytego, ona będzie widoczna. Ale skupienie na sobie jest tym ważnym kryterium, które pomoże ci zobaczyć, czy masz do czynienia z osobą manipulatywną i taką, która potencjalnie będzie wysysać twoją życiową energię. Drugą cechą, która pomoże ci rozeznać się w tym gąszczu zachowań okołonarcystycznych i gier okołonarcystycznych, będzie poczucie ciała bądź w ciele. Jeżeli ciało mówi ci, że coś jest nie tak, to raczej możesz mu zaufać. Raczej możesz w pełni polegać na tym, że jeśli ściska cię w dołku, robi się ciężko na sercu, albo ściska w gardle, albo ogólnie czujesz jakiś ciężar, jakiś rodzaj odessania, które nie ma uzasadnienia w twoim samopoczuciu, w zmianach pogody, tylko pojawia się przy tej osobie i na przykład zawsze przy tej osobie, to jest to bardzo mocny znak i raczej pójdź za tym. Również samo to, że zastanawiasz się, czyli tu wchodzimy w proces poznawczy, tam był proces emocjonalny w ciele, tu mamy proces poznawczy. Zastanawiasz się, że coś jest nie tak. Niby wszystko pięknie, ale coś mi nie pasuje. To jest to znak, że prawdopodobnie masz do czynienia z osobą manipulującą czy wykorzystującą cię w jakiś sposób.
Wejdźmy teraz dalej w głąb twojej psychiki. Czy przy tej osobie czujesz się nienaturalnie, jakby skrępowany? Nie wiesz, co się może wydarzyć i poszukujesz znaków poprzedzających te niemiłe wydarzenia. Tak jakbyś był cały czas zwierzęciem tropionym i starasz się przeczuć, co się stanie. Albo bardziej aktywnie zabiegasz o względy tej osoby, ale zabiegasz, uczciwie to wiesz i widzisz, nie z powodu nadmiaru i troski, tylko raczej z powodu lęku, aby nie podpaść, aby się zabezpieczyć, aby ją zawczasu obłaskawić. Zobacz to. Daj sobie czas. To nie jest moment, być może teraz, chyba że wiesz to na pewno, aby udzielić tej odpowiedzi. Spokojnie możesz sobie przesłuchać ten filmik jeszcze raz, zatrzymuj się na poszczególnych symptomach i zadawaj sobie w sercu, w duszy pytanie, czy właśnie to mi się przydarza? Czy mogę uczciwie powiedzieć, że tak się zachowuję, że tak czuję, tak myślę? Kolejne kryterium to kryterium czasowe. Czy w czasie, gdy jesteś z tą osobą, to czujesz się mniej zmotywowana, bardziej spięta, masz mniej radości i chęci do życia i ogólnie podejmowania działań, które skądinąd dziwnie zaczynają cię cieszyć i masz ochotę je wykonywać, kiedy osoba narcystyczna jest dalej, na przykład wyjeżdża. Możesz się spotkać z taką klasyfikacją, częściowo o tym mówiłam w innym filmiku, link do tego filmiku znajdziesz pod tym filmem, jak narcyzm ukryty. Ross Rosenberg, który napisał książkę The Human Magnet Syndrome, jeszcze nie przetłumaczoną na język polski, miejmy nadzieję, że wkrótce się to stanie, bo to jest bardzo dobra, bardzo wnikliwa książka, klasyfikuje czy opisuje narcyza ukrytego jako tego, który na zewnątrz jest człowiekiem duszą, człowiekiem pełnym dobroci, serca, altruizmu i tak jest postrzegany przez określone środowiska, w których funkcjonuje. To może być, często jest nauczyciel, terapeuta, coacher, ktoś, kto powiedzmy ma jakiś posłuch i pole rażenia, <clears throat> ale w domu ten człowiek zachowuje się zupełnie inaczej. Więc to ukrycie polega wówczas na tym, że on jest sobą tak naprawdę, nie odgrywa spektaklu wtedy, kiedy ma do czynienia ze swoimi najbliższymi. Jak odkryć ten rodzaj ukrycia?
Stosunkowo łatwo. Jeżeli masz jakieś podejrzenia co do osoby, z którą obcujesz, dajmy na to, że jest to terapeuta czy trener rozwoju osobistego i zauważysz pewne ślady, pewne tropy, które budzą twoją wątpliwość. Na przykład jest to osoba silnie agresywna i dominująca, która używa niewybrednych słów w stosunku do swoich klientów, która wręcz miesza ich z błotem, która bardzo dużo mówi o sobie, która po warsztatach umieszcza zdjęcia na Facebooku, na których głównie występuje ona sama albo wyłącznie ona sama, która wciąż mówi o tym, jaka jest wielka, cudowna, wspaniała. Jak wygląda rodzina tej osoby, jak zachowuje się i wygląda partner, najbliższa osoba. Zadaj sobie ten trud, bo warto, bo czasami to nawet widać na zdjęciach, że mamy błyszczącego gwiazdora, a przy nim cichutką, szarą myszkę, która jest w cieniu, która jest zawsze wycofana i jeśli widzisz te osoby razem na żywo, to bardzo łatwo zauważysz, że partner czy partnerka takiej postaci będzie zdominowana, przerażona, ustępliwa. To bardzo silny znak. Ale możesz też zauważyć, że narcyz uwypukla, sztucznie eskaluje swoją miłość do partnerki czy partnera, tylko po to, aby zrobić z tego spektakl, aby być postrzeganym jako jeszcze cudowniejszy. Ale ty widzisz, że ta kobieta wcale się tak nie czuje, że ona przyjmuje to z pewną dozą niesmaku, zdziwienia albo też obojętności, ponieważ już jest przyzwyczajona, że taki spektakl ma miejsce, ale w głębi siebie wie, że w czterech ścianach wygląda to zupełnie inaczej. Obserwuj, obserwuj te mniej oczywiste symptomy, a będziesz wiedzieć i będziesz mógł zdecydować w pełni odpowiedzialnie, czy chcesz z taką osobą mieć coś wspólnego i czy potencjalnie chcesz ryzykować również rodzaj zawłaszczenia czy odessania twojej cennej życiowej energii. Wracając do klasyfikacji. Richard Grannon, inny specjalista od narcyzmu, który sam wyszedł z zawłaszczenia narcystycznego i dużo o tym mówi. Jeżeli słuchasz w języku angielskim, polecam. Jego filmy znajdziesz również link pod tym filmikiem. Uważa, że właśnie kryterium ukryty jest troszeczkę nieścisłe, ponieważ każdy narcyz się w jakiś sposób ukrywa. I Richard Grannon mówi także o typie narcyza perwersyjnego. Moim zdaniem perwersja jest immanentną cechą narcyzmu w ogóle. I jest to rodzaj zachowania, które udaje coś innego, a jest czymś innym.
Więc tak naprawdę i angażuje w to bardzo wiele umiejętności, zdolności, środków, więc jest to z definicji zachowanie perwersyjne. Ale zapewne jedni narcyzi będą bardziej jawnie, inni bardziej skrycie perwersyjni. Narcyzm perwersyjny, czy taki bardziej skomplikowany, nieoczywisty, możesz zauważyć po tym, że ta osoba będzie bardziej histeryczna. Tak więc tu wkraczamy znowu w inne spektra zaburzeń i rodzaje gier osobowościowych, o których też powiem w kolejnych filmikach. A zatem w jakie spektrum wkraczamy w przypadku takiego histerycznego osobnika, który jest bardzo skupiony na sobie? Wspomnieliśmy już o borderline, ale również w maniakalno-depresyjne spektrum osobowości, czyli tam, gdzie mamy wysoką amplitudę wzlotów i upadków. Bo często osoby, które prezentują maniakalno-depresyjność, będą również zarówno w manii, jak w depresji, ale zwłaszcza w depresji, mocno skupione na sobie i mocno będą ściągać uwagę swojego otoczenia na swoje nastroje, stany, ich eskalacje, ich wyolbrzymienia i wszystkie dramaty z tym związane. Na koniec, kochani, powiedzmy jeszcze o narcyzmie subtelnym. Tak naprawdę to, co nazywam narcyzmem subtelnym, to właściwie jest styl narcystyczny. To nie jest zaburzenie narcystyczne osobowości, ale osoba, która posiada taki styl radzenia sobie z pewną grupą zagadnień w życiu, czy raczej która reaguje podobnie jak narcyz prawdziwy na narcystyczne zranienie, czyli ma tą ranę, ma to narcystyczne zranienie, które powoduje nieadekwatnie mocne reakcje na wydarzenia, które mogą być dla niej związane właśnie z dotknięciem obszaru traumy, a obszar traumy u osoby ze spektrum narcyzmu zawsze wiąże się z domniemaniem własnej niedoskonałości, ponieważ jeżeli ty dotkniesz u tej istoty miejsca, w którym jakoby ty możesz tak wcale nie czuć, ale jakoby mówisz jej, jest coś z tobą nie tak, zrobiłeś coś nie tak, powiedziałeś coś nie tak, wówczas dotykasz narcystycznej rany. Tego właśnie pierwotnego, dziecinnego zranienia, gdzie ona za tym czuje się tak bardzo do niczego, tak bardzo słaba, tak bardzo kiepska, że nie wolno ci tego miejsca dotykać. Oczywiście to jest niemożliwe w życiu codziennym, żeby czasem nie dotknąć takiej strefy.
Ja na przykład miałam takie zdarzenie niedawno na Facebooku, że do kogoś coś napisałam, to znaczy skomentowałam post zupełnie niewinnie, absolutnie nie mając zamiaru tej osoby urazić, podważyć jej słuszności jej słów. I ta osoba poczuła się naprawdę głęboko dotknięta. Napisała do mnie w wiadomości prywatnej, że nie życzy sobie w ogóle żadnych komentarzy na swojej tablicy, na której ona rządzi. I ujęła to w dość radykalnych słowach. Ujęła to w słowach, które wskazują na właśnie dotknięcie tego narcystycznego zranienia i paranoidalne wyobrażenia na temat tego, jaki był mój zamiar, czy jakie były domniemane tragiczne skutki takiego wydarzenia. Ale wróćmy do narcyzmu subtelnego. Tutaj osoba będzie prezentowała spektrum tego typu zachowań i w pewnych momentach może nawet wydawać się, że spełnia wszystkie 9 albo przynajmniej te wymagane 5 kryteriów z klasyfikacji DSM-4 dla zaburzenia narcystycznego osobowości, ale to, że jest narcyzem subtelnym, czy też jest narcyzem w cieniu, ma narcystyczny cień, poznasz po tym, że ta osoba w innych warunkach, w warunkach, kiedy czuje się bezpiecznie, spokojnie, nie podejrzewa nikogo o kwestionowanie jej w jakikolwiek sposób, ta osoba wtedy jest współczująca, ma empatię, jest szczerze skłonna do pomocy, troszczy się o innych, nie jest tak bardzo skupiona na sobie, jak to ma miejsce w przypadku narcyza faktycznego, narcyza, który cały świat uważa za przedłużenie siebie, czy za scenę, na której rozgrywa sam siebie. Po tym to można poznać. To jest coś bardzo subtelnego i to jest coś bardzo nieoczywistego i tutaj potrzeba długich obserwacji i długich badań, żeby móc z całą pewnością stwierdzić, czy ta osoba odczuwa faktycznie empatię, czy jest to tylko świetny gracz, który tą empatię udaje. To tyle, moi kochani, na temat różnych odmian i form narcyzmu. Bardzo krótko, mam tego świadomość, ale resztę pozostawiam już waszym obserwacjom, waszej dociekliwości, waszym uczuciom. Bądź w ciele, czuj, co mówi ciało, Odczuwaj, co się dzieje z energią i ufaj temu. Ufaj temu maksymalnie i jeśli cokolwiek jest nie tak, skracaj interakcję do minimum. Pod jakimkolwiek pretekstem wyjdź, zamknij temat, nie daj się wkręcać, bo to jest twoje życie, twoja energia i ona jest najcenniejszym, co posiadasz. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Namaste. Dziękuję.